Że no jednak ci studenci nie pochodzą z Krakowa. No i studenci jednak nie głosują w Krakowie. Więc po co jest walczyć o studentów, którzy głosują w innym mieście? Oczywiście mówię to sarkastycznie i troszeczkę z przekąsem, ale no niestety chyba coś w tym jest, że Kraków powinien dostać źródła zewnętrzne z Unii Europejskiej właśnie na budowanie schronów. A budowanie schronów w centrum można połączyć z czymś, co Unia Europejska bardzo chwali, czyli ekologiczny transport zbiorowy, mianowicie metro. Koszty, które są przedstawiane przez pana prezydenta Miszalskiego, to są koszty nierealne. To znaczy ja rozumiem, że komunikacja musi być dofinansowana, ale skoro nie stać nas w ramach tych posiadanych środków utrzymać to, co w tej chwili posiadamy, czyli wszystkie linie autobusowe i tramwajowe, to jak będzie nas stać jeszcze utrzymywać, już nie mówię o wybudowaniu, bo to już jest w ogóle nierealistyczne, utrzymywać metro.
Dzień dobry. Przy mikrofonie Krystian Kwiecień zapraszam na nowy odcinek podcastu 8 za 7. Dzisiaj naszym gościem jest wiceprzewodniczący Klubu Radnych Kraków dla Mieszkańców Michał Starobrat. Witam.
Dzień dobry, witam Państwa.
Ostatnio pojawił się ponownie temat metra. Ten temat pewnie będzie często podejmowany, ale tak zaczynając wprost. Czy Kraków potrzebuje w tym momencie inwestować w metro? Pańskim zdaniem.
Znaczy ja przyznam szczerze, że dużo osób mnie pyta o moją reakcję na temat tego, co zostało zaprezentowane. I jakiś czas temu czytałem o takim nowym zjawisku, a mianowicie zjawisko, które zostało nazwane future faking. I to jest chyba dobre określenie tego, co się dzieje właśnie w temacie metra krakowskiego, a mianowicie to jest taki polityczny future faking, czyli taka technika manipulacji mieszkańcami polegająca na tym, żeby przedstawić taką wizję, doskonałą wizję przyszłości, czegoś, co nie jest realne do wykonania, coś, co nie ma żadnych źródeł, zmierzam tutaj już do krakowskiego metra, żadnych źródeł finansowania, ale coś, co rzeczywiście mieszkańcy chcieliby uzyskać. Więc dla mnie to jest kompletnie taka obietnica bez pokrycia. Szczegóły finansowe to najważniejszy aspekt metra, a jeżeli dobrze pamiętam, ponieważ nie uczestniczyłem w tej prezentacji, właśnie tego zabrakło podczas prezentowania tego krakowskiej linii metra.
Właśnie nie będzie sensownie inwestować w obecną komunikację już istniejącą, w to, żeby była bardziej punktualna, żeby tabor powiększać. Oczywiście komunikacja też jest zadłużona, ale no to chyba wydaje się sensowniejsze w obecnej sytuacji właśnie finansowej.
To znaczy jak najbardziej. Znaczy, pierwsza sprawa, na komunikację miejską musimy stawiać. Czy chcemy, czy nie, ona powinna być dofinansowana i na nią zawsze środki powinny się znaleźć. Nawet w tym roku aktualnie w budżecie brakuje nam prawie 250 milionów złotych, aby komunikacja odbywała się tak, jak odbywała się w zeszłym roku, żeby nie dokonywać drastycznych cięć, bo przy kwocie miliarda złotych, jeżeli brakuje 250 milionów złotych, to jest 25%, to by oznaczało, że już na ten moment powinniśmy wstrzymać całkowicie kursy, ponieważ zostało nam raptem 3 miesiące do końca roku. Nawet dzisiaj rozmawiałem w tym temacie, czy już miasto znalazło środki na komunikację miejską. Niestety dostałem odpowiedź, że za chwilkę pan prezydent wyemituje kolejny dług, kolejne obligacje, znowu na kilkaset milionów złotych i tak w dłuższej perspektywie czasu nie da się prowadzić miasta. Znaczy ja rozumiem, że komunikacja musi być dofinansowana, ale skoro nie stać nas w ramach tych posiadanych środków utrzymać to, co w tej chwili posiadamy, czyli wszystkie linie autobusowe i tramwajowe, to jak będzie nas stać jeszcze utrzymywać, już nie mówię o wybudowaniu, bo to już jest w ogóle nierealistyczne, utrzymywać metro, które już pamiętam za czasów prezydenta Majchrowskiego padała informacja, że koszt tej linii z Nowej Huty do Bronowic utrzymania, no to był grubo powyżej 200, tam chyba coś koło 300 milionów złotych. Utrzymanie, tylko i wyłącznie utrzymanie tej jednej linii metra, więc na pewno na to nas nie stać i głęboko ubolewam, bo miała odbyć się w tym tygodniu dyskusja na temat zaprezentowanej linii metra, miała odbyć się specjalna Komisja Infrastruktury Rady Miasta Krakowa. Padła taka obietnica pana przewodniczącego Darosa, że w tym tygodniu wszyscy radni miasta Krakowa będą mogli dostać pełne informacje dotyczące tego, co zespół do spraw metra wypracował. Będziemy mogli zadawać konkretne pytania. No niestety pan przewodniczący Daros wycofał się z tego pomysłu i takiej dyskusji nie ma, a pytań niestety bardzo poważnych jest bardzo, bardzo dużo.
A jeżeli chodzi o tę zaprezentowaną nową linię metra, to jak pan ją ocenia? Bo mieszkańcy tak naprawdę mam wrażenie, że jednoznacznie określili ją jako złą, że chyba nie tego oczekiwali nawet zwolennicy metra.
Znaczy ostatnią rzeczą, jaką chciałbym, że tak powiem, oceniać, to jest konkretny przebieg. Mogę zadawać konkretne pytania, ponieważ mam pewne wątpliwości, a mianowicie no widzę, że eksperci, bo uważam i zdania tutaj nie cofnę, że to jednak eksperci powinni wybierać, czyli ten zespół, który został powołany, powinien wybrać odpowiedni, optymalny przebieg linii metra i rzeczywiście widzę, że eksperci pracowali nad tym, ponieważ szukają tych pasażerów. Widać, że ta linia krąży po tych miejscach, w których rzeczywiście jest duża liczba mieszkańców, stąd ta odnoga prawdopodobnie na Kurdwanów. Ale z drugiej strony brakuje linii, która połączy takie bardzo ważne miejsca, w których rzeczywiście jest bardzo dużo mieszkańców, na przykład miasteczko studenckie na AGH, czy chociażby nowe tereny Nowej Huty Przyszłości, gdzie z tych informacji, które do nas spływają, ma powstać jakieś gigantyczne centrum finansowe. No i tam ma pracować kilkadziesiąt, jeżeli nie więcej tysięcy nowych mieszkańców. Stąd co do przebiegu, ja nie chcę oceniać konkretnie, chcę na początku zadać pytania ekspertom, żeby wytłumaczyli, dlaczego tak jest. A pytania są bardzo konkretne i tu już mogę tutaj panu i państwu zadać je publicznie, aby pan prezydent Mazur, pan prezydent Miszalski i grupa ekspertów mogli się do tego przygotować. Po co nam metro na przykład z Kurdwanowa, jeżeli my już w tej chwili, czyli mieszkańcy Kurdwanowa, mają tramwaj numer 50, który jedzie z przystanku Nowosądecka do Dworca Głównego w 22 minuty. Metro ma jechać, przepraszam, z Kurdwanowa do Teatru Bagatela 18 minut. Tyle zostało przedstawione na prezentacji, ale to są jeszcze dwa przystanki do Dworca Głównego. Zakładam 3 minuty, bo kolejny przystanek to jest Stary Kleparz. Nie sądzę, żeby było tam mała liczba mieszkańców, więc myślę, że dwa przystanki plus jeszcze dojazd to będzie w granicach 3 minut. Czyli mieszkańcy Kurdwanowa do Dworca Głównego dojadą metrem w 21 minut. Aktualnie dojeżdżają w 22 minuty tramwajem numer 50. Również mieszkańcy Kurdwanowa mają do dyspozycji niedawno oddaną linię jadącą z Kurdwanowa przez Łagiewniki w stronę Borku i w stronę centrum. Tam jeździ tramwaj, jeżeli dobrze pamiętam, numer 11. No i też dublujemy dokładnie to samo. Znaczy widzę to, że eksperci szukali tych potoków pasażerskich. No tylko pytanie, co, będziemy likwidować te tramwaje?
No to jest...
Czy metro, czy tramwaj? No, jest dużo pytań, na nie bardzo chętnie chciałbym, aby pan prezydent odpowiedział, bo wydaje mi się, że celowo nie ma tej dyskusji, aby pozostawić takie wrażenie czegoś o tym politycznym future fakingu mówiłem, że co to jest coś doskonałego, to jest coś naprawdę wizja przyszłości, super obietnica i my jako radni miasta Krakowa, jako mieszkańcy Krakowa, no nie zadajemy pytań, ale co się kryje pod tym opakowaniem, tak? Bo może się okazać, że to jest piękne opakowanie, a w środku jest po prostu pusto, tam nic nie ma i to jest obietnica całkowicie bez pokrycia.
No, ale mogą zyskać takie regiony na przykład jak Kliny, którymi na co dzień pan między innymi się zajmuje i to jest coś, co może pomóc mieszkańcom, bo teraz dojeżdża się Według danych około 50 minut do centrum, a dzięki metru można, przynajmniej też oczywiście według założenia, około 24 minuty. No i
No tak, tylko że gdybyśmy wybudowali tramwaj, o który tak zabiegam od tylu lat, w śladzie 8 Pułku Ułanów, tym tramwajem do centrum dojechalibyśmy również w 20 minut. Tramwaj, który kosztowałby nas w granicach 200 milionów złotych, bo mówimy tylko i wyłącznie o połączeniu Klinów, czy nawet Opatkowic z ulicą Brożka. Nie mówimy o całej linii aż do dworca głównego, bo tam już jest istniejąca sieć. A więc w granicach 200 milionów złotych, nawet jeżeli to będzie w tunelu i zakładam zdecydowanie wyższą kwotę 300 milionów, to mamy w kwocie 300 milionów osiedle, które jest skomunikowane bardzo szybko. Mieszkańcy Klinów, jak zobaczyli tą propozycję, to oczywiście fajnie mieć metro, ale z drugiej strony zadają pytanie, które cały czas pozostaje bez odpowiedzi i to było zadawane publicznie, było zadawane również przeze mnie. Co z budową tramwaju? Czy budowa metra na Kliny wstrzyma budowę tramwaju? Czy może w takim bądź razie ten tramwaj będzie zmieni swój bieg? Może wrócimy do tego, co mówił o studium wykonalności tramwaju na Kliny, za które miasto wydało 500 tysięcy, prawie 500 tysięcy złotych, a mianowicie, że najlepszą i rekomendowanym wariantem jest właśnie wariant tramwaju w śladzie 8 Pułku Ułanów. Są bardzo dużo pytań bez odpowiedzi, ale na pewno są osoby, są podmioty, które się cieszą z tego metra na Kliny, bo mieszkańcy mają mieszane uczucie. Boją się właśnie tego, że to będzie obietnica, której, no, przepraszam, że to powiem, po prostu nie dożyją. Ale na pewno cieszą się deweloperzy. Cieszą się deweloperzy dziwnym trafem, dosłownie chwila, a ja już nie wiem, czy to było tego samego dnia, czy następnego dnia, pojawiły się w sieci reklamy dewelopera na Klinach, który buduje słynne osiedle, nie będę go reklamował, z dopisem Metro Kliny. Więc no już są podmioty, które korzystają z tej informacji, z takich plotek. Chętnie podzielę się taką plotką, że podobno akurat ten deweloper w kręgach towarzyskich już od wielu, wielu miesięcy chwalił się tym, że metro dojedzie do niego, czy do niej. Ciężko mi to powiedzieć, czy to była kobieta, czy mężczyzna. W każdym bądź razie już w kręgach towarzyskich jeden deweloper chwalił się, że metro pojedzie do mnie.
było wiadomo.
Tak zostało mi zacytowane. Nie na Kliny, tylko do mnie, czyli do konkretnego dewelopera. No, przyznam szczerze, no, budzi to pewien niesmak mój, moim zdaniem, ponieważ radni miasta Krakowa powinni mieć te informacje, wydaje mi się, że dosyć szybko, na pewno szybciej niż deweloperzy. No i wszystko to wygląda, jakbyśmy pomagali raczej układać tą linię metra pod deweloperów, a niekoniecznie pod mieszkańców, bo na przykład pytanie, dlaczego nie nawet jakaś odnoga w stronę Bronowic, pozostaje cały czas pytaniem bez odpowiedzi. Przecież potoki pasażerskie tam też są duże, no bo skoro jest odnoga na na Kurdwanów, no to dlaczego nie odnoga na przykład na Bronowice? No ja bym chciał podyskutować z ekspertami, poznać ich argumenty i dopiero po poznaniu tych wszystkich argumentów będę mógł określić, czy ten przebieg jest optymalny, czy nie.
Ale jest to jakiś paradoks, że Kraków, który słynie z tego, że jest to miasto studenckie, jakby trochę zapomniał o studentach przy tym projekcie metra, tak jak pan wspomniał o tym miasteczku studenckim. No jest to paradoks.
Ja bym powiedział troszeczkę sarkastycznie, z czego niestety słynę, że no jednak ci studenci nie pochodzą z Krakowa. No i studenci jednak nie głosują w Krakowie. Więc po co jest walczyć o studentów, którzy głosują w innym mieście? Oczywiście mówię to sarkastycznie i troszeczkę z przekąsem, ale no niestety chyba coś w tym jest, aczkolwiek może nie chcę jednoznacznie określić, że jest to błąd, ponieważ chcę usłyszeć odpowiedź od ekspertów z Politechniki Krakowskiej, dlaczego taką decyzję podjęli, ponieważ mogą być argumenty, które rzeczywiście bronią tą decyzję. Ja nawet głęboko wierzę, że my je poznamy.
A jeżeli chodzi właśnie o taką nawet codzienność mieszkańców, bo obecnie mamy most Grunwaldzki w remoncie, będzie jeszcze Starowiślna. No mamy kilka takich remontów, które blokują centrum już teraz. Jest ulica Piłsudskiego, ma jeszcze dojść Teatr Bagatela. No a jak będzie metro w budowie? Przecież wydaje się, że wtedy miasto to już w ogóle stanie w miejscu.
Znaczy na pewno to będzie przedsięwzięcie, ale przedsięwzięcie, które moim zdaniem warto podjąć. Ja jeszcze tylko krótko powiem pod kątem tych kosztów, które zostały zaprezentowane, ponieważ dzisiejsza rozmowa jest jedną z nielicznych, gdzie możemy podzielić się naszymi, czy ja mogę podzielić się naszymi uwagami. I dlatego koszty, które są przedstawiane przez pana prezydenta Miszalskiego, to są koszty nierealne. To znaczy, mówiąc o tym, że ten koszt 29 kilometrów metra ma wynieść w granicach 15 miliardów złotych, no to mówiąc krótko, jest to totalnie nierealne. Dlaczego? No oczywiście są miasta w Europie, gdzie metro jest budowane taniej, nie wiem, Helsinki, Sewilla, tam koszt jednego kilometra linii to był w granicach 60 milionów dolarów, czyli w granicach 220 milionów złotych, czyli taniej niż pan prezydent Miszalski mówił, około 200 milionów złotych. Ale tam około 56% w Helsinkach i ponad 36% w Sewilli to jednak było metro, które szło na powierzchni, nie szło w tunelu, stąd te niższe koszty. Ale gdybyśmy porównali chociażby do Londynu, w Londynie koszt wybudowania jednej z linii 21-kilometrowej, a my mamy 29-kilometrową, ale już w tunelu, całkowicie w tunelu, no to był koszt prawie 19 miliardów dolarów, czyli około 70 miliardów złotych, czyli w granicach 1 kilometr 3,5 miliarda złotych. Pan prezydent Miszalski mówi, że koszt i pan prezydent Mazur, że koszt krakowskiego metra będzie średnio 500 milionów złotych, Czy to jest realne? No, możemy porównać do warszawskiego metra. Ja specjalnie sprawdziłem, jaki jest koszt warszawskiego metra, bo to już jest zdecydowanie bliżej i koszty są bardziej zbliżone. I tak środkowy fragment drugiej linii metra, warszawskiego metra, 1 kilometr kosztował 505 milionów dolarów, czyli około 2 miliardów złotych. I żeby tutaj Państwu przedstawić taką obiektywną informację, to tak, w tamtym fragmencie też była przeprawa przez rzekę, stąd rzeczywiście te koszty były zdecydowanie większe. Dalej na wschód i dalej na zachód w Warszawie, jak była budowana ta linia, koszty rzeczywiście spadły do około 200 milionów dolarów, czyli znowu ponad 700 milionów złotych. I szanowni Państwo, to był rok 2010-2015. Przed gigantyczną inflacją i wzrostem cen na usługi i budowlane materiały. Czyli mówiąc krótko, biorąc pod uwagę specyfikę, wracam do tego centrum miasta, tego naszego śródmieścia, koszty będą zdecydowanie wyższe. Zdecydowanie wyższe niż mówimy o miastach poza Polską, gdzie rzeczywiście zabudowa nie jest tak gęsta i te prace budowlane przebiegają dosyć płynnie. My, budując w centrum Krakowa metro, musimy liczyć się z gigantycznymi problemami. Aby tych problemów uniknąć, technologie będą musiały być dużo droższe, aby miasto mogło normalnie funkcjonować. Stąd mieszkańcy muszą być przygotowani na duże utrudnienia, a koszty, które są podawane przez pana prezydenta Miszalskiego, są kosztami totalnie nierealnymi.
Wiceprezydent Mazur wspomniał o takim argumencie jak schronienie w czasie na przykład konfliktów zbrojnych, czasami innych jakichś katastrof. No to jest ważny argument, ale czy nie będzie sensowniej z perspektywy miasta inwestować po prostu w jakieś schrony takie profesjonalne, a nie metro, które ma taką funkcję ewentualną spełnić?
No i tutaj pan prezydent Mazur ma rację. Ja już o tym mówiłem jeszcze w poprzedniej kadencji w rozmowie wymieniając swoje argumenty z prezydentem Muzykiem, czy nie możemy wykorzystać sytuacji geopolitycznej, a mianowicie no, Kraków jest bardzo blisko toczącej się wojny. I czy my nie możemy pozyskać źródeł zewnętrznych właśnie pod, że tak powiem, płaszczykiem, pod pretekstem budowy schronów i zabezpieczenia mieszkańców, ponieważ w Krakowie tych schronów rzeczywiście nie ma tylu, ile być powinno i nie jesteśmy zabezpieczeni na taką okoliczność. I to jest bardzo dobry pomysł, nawet nie dla samego faktu budowy tych schronów, aczkolwiek moim zdaniem miasto powinno takie schrony mieć, powinniśmy być zabezpieczeni na taką sytuację, ale właśnie po to, że jesteśmy w stanie wytłumaczyć nie tylko w naszym kraju, ale na arenie europejskiej, że Kraków powinien dostać źródła zewnętrzne z Unii Europejskiej właśnie na budowanie schronów. A budowanie schronów w centrum można połączyć z czymś, co Unia Europejska bardzo chwali, czyli ekologiczny transport zbiorowy, mianowicie metro.
Więc to jest bardzo dobry pomysł. Ja jeszcze o tym mówiłem w poprzedniej kadencji i moim zdaniem tego władze miasta Krakowa powinny się trzymać, bo to jest takie światełko w tunelu, że rzeczywiście te środki, które mówimy, że 40% pozyskamy z tych środków zewnętrznych, to rzeczywiście mogą być realne właśnie dzięki temu, że jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji geopolitycznej.
A czy miasto właśnie nie powinno zainwestować w komunikację miejską, w szybką kolej niż w metro w obecnej sytuacji finansowej, bo według mnie to jest warte podkreślenia, że sytuacja finansowa miasta Krakowa jest beznadziejna.
To znaczy pierwszą rzeczą, jaką ja zrobiłem jako radny po prezentacji tej linii metra, to było opublikowanie wypowiedzi pana rektora Szaraty z Politechniki Krakowskiej, który powiedział, że miasto zmienia w tej chwili podejście do inwestycji polegające na tym, że teraz będzie budowana infrastruktura niezbędna komunikacyjna, w tym przypadku metro, mówimy o Klinach, a dopiero potem będą budowane nowe osiedla i będą wydawane zgody na wprowadzenie nowych mieszkańców. I to jest moim zdaniem bardzo dobra decyzja. To znaczy mianowicie powinniśmy zadbać na początku o to, aby komunikacja miejska się rozwijała. I jeszcze pan rektor Szarata powiedział czymś takim, że jeżeli metro ma być wybudowane kosztem dalszego rozwijania infrastruktury tramwajowej i autobusowej, to powinniśmy o tym metrze zapomnieć. I tego się będziemy trzymać, a mianowicie budowa metra na przykład do Opatkowic nie może wstrzymać dalszych prac nad budową tramwaju na Kliny i tak powinno być w innych częściach miasta. Tak, miasto powinno dalej rozbudowywać infrastrukturę tramwajową, dalej rozbudowywać infrastrukturę autobusową i starać się o metro. Ja głęboko wierzę w to, że powinniśmy się starać o pozyskanie zewnętrznych źródeł finansowania, ale według mojej wiedzy i mojego doświadczenia, jeżeli to finansowanie nie będzie na poziomie 70-80%, co moim zdaniem w tej chwili jest nierealne, czyli mówimy o pozyskaniu 70-80% właśnie ze środków zewnętrznych, to miasta Kraków nie będzie na to stać.
Dzisiaj naszym gościem był Michał Starobrat, wiceprzewodniczący Klubu Radnych Kraków dla Mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Państwu.
Jeżeli macie jakieś pomysły i uwagi dotyczące metra w Krakowie, piszcie śmiało w komentarzach. Zapraszamy na nasz podcast nie tylko na YouTube i Spotify, ale także na Apple Podcast. A za dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki naszego podcastu 8 za 7. Do usłyszenia.